Facet wszedł do sklepu z bielizną, podszedł do sprzedawczyni i nieśmiało powiedział.
Chciałbym kupić stanik dla żony.
Jakiego rodzaju?
Rodzaju? To są różne rodzaje?
Proszę spojrzeć.
Powiedziała sprzedawczyni i pokazała mu całe mnóstwo staników we wszystkich możliwych kolorach, rozmiarach, kształtach i materiałach. Gościu wyglądał na strasznie zakłopotanego. Sprzedawczyni uśmiechnęła się i powiedziała.
Tak naprawdę, pomimo tej różnorodności, są tylko cztery typy staników: katolicki, Armii Zbawienia, prezbiteriański i baptystyczny. Jaki pan sobie życzy?
Facet, jeszcze bardziej zaskoczony, poprosił o wytłumaczenie różnicy między tymi typami.
To proste.
Rzekła sprzedawczyni.
Katolicki wspiera masy, Armii Zbawienia podnosi upadłych, prezbiteriański pozwala im stać prosto, a baptystyczny robi góry z malutkich pagórków.
Podczas meczu trampkarzy trener mówi do jednego z chłopców z drużyny.
Czy wiesz, co to jest współpraca? Co to jest zespół?
Chłopczyk potakuje.
A czy rozumiesz, jak ważne jest to, żebyśmy razem wygrali?
Chłopczyk znów przytakuje.
A zatem, kiedy sędzia odgwizduje twój faul, rozumiesz, że nie wolno się z nim kłócić, przeklinać i atakować go?
Mały piłkarz znów kiwa głową ze zrozumieniem.
W porządku.
Mówi trener.
To teraz idź proszę i wytłumacz to swojej mamie.